Sprawozdanie z działalności burmistrza Tarczyna za okres dwudziestego, od dwudziestego drugiego stycznia do jedenastego marca dwa tysiące szesnastego roku. W zakresie zamówień publicznych dwudziestego czwartego lutego w wyniku przetargu nieograniczonego została zawarta umowa z konsorcjum firm, Spółdzielnią Rzemieślniczą Budowlana i firmą budowlaną S B U T. Obydwie te firmy mają siedzibę w Radomiu. Na rozbudowę szkoły podstawowej w Pracach Małych wartość umowy to około milion dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. drugiego marca w wyniku przetargu nieograniczonego została zawarta umowa z firmą Instalbud Rzeszów na budowę sieci kanalizacji sanitarnej i deszczowej w ulicy Gawarskiego w Tarczynie. Wartość umowy to około milion sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Na obydwie budowy złożono niezbędne dokumenty o rozpoczęciu prac w Powiatowym Inspektoracie Nadzoru Budowlanego oraz przekazano wykonawcom plac budowy. czwartego marca został ogłoszony przetarg nieograniczony na przebudowę ulicy Piaskowej w Stefanówce oraz ulicy Rozwojowej w Kotorydzu. Otwarcie ofert planowane jest na dwudziestego pierwszego marca. Obydwie drogi przewidziano do dofinansowania ze środków marszałka związanych z wyłączeniem z produkcji gruntów rolnych. Trwają prace budowlane związane z przebudową ulicy Dolnej w Tarczynie. W ramach tego zadania wraz z jezdnią wykonane są chodniki, ścieżka rowerowa oraz oświetlenie tych ulic. Po przerwie zimowej wznowiono prace związane z budową placu rekreacyjnego w Księżewoli. Po wykonaniu oświetlenia ulicy Reszki wykonawca wszedł na plac budowy celem wykonania przebudowy tej ulicy wraz z wykonaniem nowych miejsc postojowych. Na ukończeniu są prace związane z budową kanalizacji sanitarnej w ulicy Szarych Szeregów. Projektant drogowy przekazał gminie dokumentację projektową związaną z przebudową pozostałego odcinka ulicy Dolnej. To jest ulica Dolna, która łączy ulicę Mszczonowską z ulicą pierwszego Maja wraz ze skrzyżowaniem i przejściem pieszo-rowerowym przez drogę wojewódzką. Na podstawie tej dokumentacji zostaną wydzielone działki niezbędne do realizacji tej inwestycji. Korzystamy tu z tak zwanej specustawy drogowej. Trwa, trwają prace nad miejscowymi planami zagospodarowania przestrzennego i zmianą studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy.
Wyda- wydawane są na bieżąco wypisy i wyrysy oraz zaświadczenia z miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego oraz studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, a także udzielane są informacje o możliwości zagospodarowania poszczególnych działek, jak również o procedurze zmiany przeznaczenia terenu. W zakresie geodezji i rolnictwa wydano pięć decyzji zatwierdzających podział nieruchomości. Prowadzonych jest osiem postępowań w sprawie podziałów nieruchomości. Kontynuowane są analizy przebiegu i nazw ulic w celu ujednolicenia nazw występujących w rejestrze ewidencji miejscowości ulic i adresów w programie T E R Y T, tak zwany Krajowy Rejestr Urzędowego Podziału Terytorialnego Kraju, PESEL oraz pod kątem czytelności oznaczeń nieruchomości w terenie. Rozpatrzono jedenaście wniosków o ustalenie numeru porządkowego budynku. Uzyskaliśmy kolejne trzy decyzje komunalizacyjne w wyniku rozpatrzenia przez wojewodę mazowieckiego wniosków o stwierdzenie nabycia własności dróg gminnych. Po uprawomocnieniu decyzji zostanie uregulowany stan prawny w księgach wieczystych. Wojewoda mazowiecki rozpatrzył wniosek o nabycie przez gminę prawa własności nieruchomości w obrębie Jerzewice. Siedem decyzji zostało wystawionych, grunty użytkowania wieczystego Polskiej Akademii Nauk. Przekazano aktualnym użytkownikom wieczystym, właścicielom lokali mieszkalnych skomunalizowanych gruntów w obrębie Drozdy i Jerzewice zawiadomienia o wysokości opłat z tytułu użytkowania wieczystego. Łączna wartość tych kwot to jest cztery tysiące sześćset czterdzieści pięć złotych. Po przeprowadzeniu negocjacji zawarto umowy dotyczące ustalenia odszkodowań za grunty wydzielone pod drogi gminne w odniesieniu do trzech nieruchomości. Prowadzone są postępowania w kolejnej sprawie. Prowadzone są uzgodnienia w sprawie poprawy warunków zagospodarowania nieruchomości w obrębie Prace Duże, warunki zmiany nieruchomości bez dostępu do drogi publicznej z właścicielami nieruchomości sąsiedniej. Zostało wykonane prawo pierwokupu dla działki numer sto sześćdziesiąt trzy w Nowych Raciborach. Wszczęto postępowanie w sprawie przekształcenia użytkowania wieczystego we własność nieruchomości. Przeprowadzono rozmowy z firmą Riva, to jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, celem uszczegółowienia żądań kierowanych przez spółkę w związku z podziałem nieruchomości i zmianą planu zagospodarowania przestrzennego. Skompletowano dwadzieścia wniosków dotyczących regulacji stanu prawnego nieruchomości w księgach wieczystych.
Dokonano analizy orzecznictwa w zakresie zagadnień związanych z wyposażeniem państwowych osób prawnych w mienie gminne i trybu wygaszenia tych uprawnień. Złożono wniosek do Ministerstwa Infrastruktury i Budownictwa o indywidualną interpretację. Stanowisko Ministra Infrastruktury i Budownictwa przekazano do Ministra Skarbu Państwa celem dalszego procedowania. Skierowaliśmy wnioski do archiwów państwowych o przekazanie kopii dokumentacji archiwalnych dla celów regulacji stanu prawnego nieruchomości położonych w gminie Tarczyn, stanowiących mienie gromadzkie. Obręb Przypki, Kawęczyn, Werdun. Analizujemy otrzymaną dokumentację. Sporządzono zawiadomienia o wszczęciu postępowania w sprawie ustalenia opłat adiacenckich w wyniku podziału trzydziestu trzech nieruchomości. Prowadzona jest korespondencja dotycząca możliwości pozyskania nieruchomości na cele infrastruktury technicznej związanej z kanalizacją na terenie gminy Tarczyn, Józefowice w zakresie gospodarki komunalnej, mieszkaniowej i ochrony środowiska, w zakresie wodociągów i kanalizacji. Zgodnie z ustalonym harmonogramem wykonywane są badania jakości wody na stacjach uzdatniania i sieciach wodociągowych oraz uzgodniono nowy harmonogram na rok dwa tysiące szesnasty z Powiatowym Państwowym Inspektorem Sanitarnym. Wystawiono sto pięćdziesiąt pięć faktur związanych z płatnością za wodę i kanalizację, zawarto pięć umów na dostawę wody, wydano czternaście warunków dla odbiorców indywidualnych określających techniczną możliwość przyłączenia się do sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Usunięto awarię na sieci wodociągowej w miejscowości Kotoryc przy ulicy Wesołej, Tarczyn przy ulicy Sportowej, przy ulicy Juliana Stępkowskiego, Suchodół przy ulicy Pięknej, Kawęczyn przy ulicy Gościnnej. Usunięto awarię na sieci kanalizacyjnej w miejscowości Tarczyn przy ulicy Nektarowej i Juliana Stępkowskiego. Wykonano sprawozdanie z realizacji Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunaliz- Komunalnych. Przyjęto na stan majątkowy gminy sto metrów bieżących sieci wodociągowej w miejscowości Wylezin. Sporządzono sprawozdanie do W I O S u w, w zakresie eksploatacji oczyszczalni ścieków w Pawłowicach, w zakresie gospodarki komunalnej i mieszkaniowej. Wystawiono łącznie trzysta siedemdziesiąt faktur z tytułu płatności za czynsz mieszkalny, dzierżawny i użytkowy. Wydano cztery pisma z zakresu gospodarowa- gospodarowania zasobem mieszkaniowym gminnym. Wysłano jedenaście urządzeń uprze-, uprzedzeń o zamiarze wypowiedzenia umowy najmu lokalu. W zakresie dróg gminnych rozpatrzono jedenaście wniosków związanych z lokalizacją wjazdu na posesję od strony dróg gminnych.
Wydano jedenaście zezwoleń na zajęcie pasa drogowego oraz umieszczenia urządzeń infrastruktury technicznej niezwiązanej z potrzebami dróg. Wykonywane są prace związane z zimowym utrzymaniem dróg gminnych w zakresie usuwania śliskości i kurzenia. Wykonawcą prac jest firma wielobranżowa D E S O, w zakresie dostawy materiałów firma Sostream. Prowadzone są prace w zakresie remontu ciągu komunikacyjnego ulicy Żwirowej miejscowości Gąskiej oraz Polnej miejscowości Stefanówka. Wykonawcą prac jest firma Sostream. W zakresie ochrony środowiska wydano dwadzieścia siedem decyzji zezwalających na usunięcie drzew i krzewów. Wydano sześć pism z zakresu ochrony środowiska. Trwa przyjmowanie wniosków na odbiór materiałów budowlanych zawierających azbest na rok dwa tysiące szesnasty. W zakresie gospodarowania odpadami komunalnymi prowadzona jest analiza danych zawartych w deklaracjach o ustaleniu wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz wprowadzenie ich do systemu informatycznego. Wydano pięć pism z zakresu, od, zakresu odbioru odpadów komunalnych. Na bieżąco wydawane są indywidualne numery kont. Wydano trzy wezwania do złożenia wyjaśnień dotyczących informacji zawartych w deklaracjach. Prowadzone są trzy postępowania związane z umorzeniem bądź rozłożeniem na raty zaległości z tytułu opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Wydano dwieście trzydzieści osiem decyzji określających wysokość opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. W zakresie spraw podatkowych i budżetowo-finansowych wydano trzydzieści sześć zawiadomień o wycofaniu tytułów egzekucyjnych na podatek rolny i od nieruchomości, jedną decyzję pozytywną umarzającą zaległość łącznego zobowiązania pieniężnego, trzysta dwadzieścia pięć tytułów wykonawczych na zaległość od podatku rolnego i od nieruchomości, dwieście piętnaście decyzji na zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego wykorzystywanego do produkcji rolnej, pięćdziesiąt dwa zawiadomienia o wycofaniu tytułów egzekucyjnych dotyczących mandatów Straży Miejskiej, dwieście dwadzieścia dziewięć upomnień mandaty karne, dwieście dwadzieścia sześć tytułów wykonawczych mandaty karne. Wydano osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden decyzji w sprawie wymiaru podatku rolnego, leśnego i od nieruchomości osobom fizycznym. Wydano trzynaście stałych zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych. Wygaszono trzy stałe zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych w związku z likwidacją punktu sprzedaży. Naliczono opłatę roczną za korzystanie z zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych dla siedemdziesięciu trzech przedsiębiorców. W sprawie podatku od środków transportowych wydano sześćdziesiąt sześć wezwań do złożenia deklaracji na podatek od środków transportowych.
Jedną decyzję zmieniającą w sprawie określenia wysokości zobowiązania podatkowego w podatku od środków transportowych. Jedną decyzję w sprawie umorzenia części zaległości w podatku od środków transportowych. Cztery tytuły wykonawcze dotyczące zaległości w podatku od środków transportowych. W zakresie działalności gospodarczej. W Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej dokonano dziewięć wypisów, trzydzieści dwie zmiany we wpisach, dziesięć wpisów o zawieszeniu działalności gospodarczej, pięć wykreśleń i siedem wpisów o wznowieniu działalności gospodarczej. W zakresie pomocy społecznej od początku roku do dnia dzisiejszego Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Tarczynie po uprzednim przeprowadzeniu procedury administracyjnej i potwierdzeniu sytuacji dochodowej udzielił pomocy w postaci zasiłków celowych i okresowych w wysokości piętnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem złotych, zasiłków stałych dziewiętnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, dodatków mieszkaniowych cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt cztery złote, świadczeń rodzinnych i zaliczki alimentacyjnej dwieście osiem tysięcy siedemset dwadzieścia sześć złotych, opłata za pobyt w domu pomocy społecznej trzydzieści sześć tysięcy czterysta dwadzieścia osiem złotych, objęto pomocą w formie dożywiania siedemdziesięciu uczniów, odbyło się sześć posiedzeń grupy roboczej do spraw przeciwdziałania przemocy. Wydano jedenaście decyzji oświadczających prawo do bezpłatnej opieki zdrowotnej. W zakresie pozyskiwania dotacji funduszy unijnych i krajowych w dniu dwudziestego piątego stycznia bieżącego roku gmina Tarczyn złożyła do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie wniosek o dofinansowanie projektu edukacyjnego ekologicznego pod tytułem Misja Ekologiczna. Wartość tego projektu to około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Projekt ten, ten dedykowany jest dla uczniów szkół z terenu naszej gminy. W dniu dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące bieżącego roku, szesnastego roku gmina Tarczyn złożyła do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wniosek o dofinansowanie zadania rozbudowa sieci kanalizacji sanitarnej i deszczowej w miejscowości Tarczyn. Projekt dotyczy budowy kanalizacji sanitarnej w obrębie ulicy Szarych Szeregów i ulicy Gawarskiego oraz budowę kanalizacji deszczowej w obrębie ulicy Gawarskiego. W dniu dwudziestego dziewiątego stycznia bieżącego roku gmina Tarczyn złożyła do Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych wniosek o dofinansowanie kosztów przygotowania programu rewitalizacji dla gminy Tarczyn. W dniu dziesiątego lutego bieżącego roku gmina Tarczyn złożyła do Urzędu Marszałkowskiego wniosek o przyznanie pomocy finansowej na doposażenie Ochotniczej Straży Pożarnej w pracach małych. Jest to dofinansowanie dotyczy zakupu pompy pożarniczej.
W dniu dwudziestego piątego lutego bieżącego roku gmina Tarczyn złożyła do Urzędu Marszałkowskiego wniosek do Programu Rozwoju Bazy Sportowej Województwa Mazowieckiego na rok dwa tysiące szesnasty. Wniosek obejmuje budowę boiska wielofunkcyjnego i skate parku w Drozdach oraz budowę sali gimnastycznej w Szkole Podstawowej w Pracach Małych. W dniu dwudziestego piątego lutego bieżącego roku gmina Tarczyn złożyła do Urzędu Marszałkowskiego wyjaśnienia i uzupełnienia do złożonego w grudniu wniosku o dofinansowanie projektu Modernizacja ulicy Gawarskiego w miejscowości Tarczyn. W dniu dwudziestego piątego lutego bieżącego roku gmina Tarczyn złożyła do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie rozliczenie końcowe projektu edukacyjno-ekologicznego pod tytułem Ekologicznie Interaktywni. Wartość projektu to około czterdzieści tysięcy złotych. W dniu trzeciego marca bieżącego roku złożony przez gminę Tarczyn do Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych wniosek o dofinansowanie projektu pod tytułem Innowacyjna Akademia Talentów został pozytywnie oceniony formalnie i został przekazany do oceny merytorycznej. Projekt został złożony w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia i dotyczy planowanego przeprowadzenia w szkołach podstawowych i gimnazjach dodatkowych zajęć dydaktycznych, między innymi z zakresu nauk przyrodniczych, technologii informatycznych, jak również utworzenia w tych placówkach specjalistycznych pracowni przyrodniczych i informatycznych.